Cześć, witajcie. Yy, tak jak obiecałem w odcinku informacyjnym, będzie, yy, będzie, będzie seria multi. To to wy kogo widzicie, to jest Kromer. Przedstaw się. Yy, będziemy na, będzie, nie będzie to taki survival, będzie to survivalo, coś tam, coś tam, coś tam. Mm, takie pół na pół, survival to, ale na razie będzie taki free bullet. Yy, także my już zaczniemy budować i już narąbać drzewo. Tak, mam nowego skina. Creeper z węgla. Creeper agent poszedł na emeryturę. Yy, podczas tego odcinka informacyjnego zapomniałem dodać, że yy, yy, tego yy, piorun walnął. Piorun walnął, czyli nie w mój dom, walnął w taką większą linię. No, dokładnie. I to właśnie przez to mi się spaliło. Yy, czekajcie na pięć sekund, ja tylko sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Także yy, Kromer us. Kromer. <clears throat> Nie wal w drzewo. Sprawdzam, czy się nagrywa. Cięcie. Yy, my jesteśmy z powrotem. Była mała wpadka z nagrywaniem dźwięku, także, także Kromera nie było słychać. Powiedz coś.
Cześć.
No dobra, już, już chyba się nagrywa. Także jeszcze jedno cięcie <laughs> i muszę sprawdzić, czy się nagrywa, czy nie. Także cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem, wszystko się fajnie nagrywa. Już mamy trochę drzewa, ktoś tu drzewa nie ściął. Mamy już węgiel.
Te.
Na razie gramy na peaceful, tak jak wspominałem. Także chodź tu, ja już tu na, ja już tu na dole zrobię crafting table i sobie tu, przepraszam, miejsców zrobimy. Kur... Daj jedną deskę. Albo, do, albo dobra, dobra.
Cięcie.
Dlaczego?
Posłuchaj tylko.
Nic nie słychać?
Nie, bo myszka mi głośno chodzi.
Nie, nie, nie słychać. Dobrze jest. Idzie noc, kop, kop.
Dobra, yy, patyki. Fajne miejscówy mamy. Także jest dobrze. Po co robisz drugiego toolboxa?
E, daj kamienia.
Ja nie mieć kamienia. Czekaj. Ile chcesz?
Trzy. Na kilof.
Proszę. Na razie jakieś... Na razie ten dom nie będzie jakieś pro elo. Ale coś zawsze to jest. Eee, ta, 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 ta. Noc przesiedzimy na powiększanie domu. No, wykop ten węgiel i postaw. Albo czekaj, ja postawię jakieś pochodnie. Toolboxa tu wezmę. Sorry. Dużo masz drzewa?
Mam dziesięć sztuk
Drzewa czy desek?
drzewa, a desek mam dwie.
To wiesz co? Daj to toolbox na toolboxa. Daj. Albo nie, czekaj, czekaj, czekaj. Ten toolbox damy. Zrób skrzynię i ją postaw tu. Ja już dwa piece zrobię. No dobra, na razie jakoś mamy to tu, tutaj urządzone. Na razie niczego nie, nie brakuje, oprócz łóż-, łóżek. Ale myślę, że jutro powinienem mieć szybszy int-, szybsze łącze. Także mm, załączę już zwierzęta i potwory. Zobaczymy, czy będą lagi. Jeszcze nagrywa.
Sorry.
Nie szkodzi. To ja trochę to powiększymy. Teraz chyba było, było mnie bardzo słabo słychać, także przepraszam. Dobra, co, co by tu zrobić? Co by zrobić?
W dół idziemy.
Dół, dobra. Tylko wiesz, zrób takie schody, żeby, żeby się nie waliło. Yy...
Żelazo.
Też chcę, też chcę, też chcę, też, też. Moje, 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 moje. A, mam. Au.
Sorry.
Da, sorry, sorry. Specjalnie.
Nie.
Co, użyć węgla? Ta, bo dużo jest. Ale fajne zejście, ty. Zrób jakieś, raz, dwa, trzy, trzy drabinki.
Po co drabinki?
Żeby było śmiesznie. No, weź, to nie jest. Nie wygląda to ładnie. Idź, zrób drabinki.
No Jezu. Będziesz marnować tylko drzewo.
Nie zrób. Co?
Będziesz marnować tylko drzewo.
A co mało jest jego? Co my, ekolodzy? Jeszcze troszeczkę nagramy i, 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 i spadamy. Jutro Kromera namówię, żeby spróbowaliśmy... Znaczy teraz on to usłyszy, że, żeby spróbowaliśmy zrobić tak, że ty też będziesz mógł nagrywać.
Mm.
Znaczy będziesz nagrywać, ja ci powiem co i jak się robi i byś nagrywał na przykład gdyby mnie nie było. Tak samo jak teraz mnie przez ten dłuższy czas nie było. Po co jeszcze większe? Zresztą dobra.
Na ciebie nie było, a ja za tydzień jadę na wakacje.
Nie. To będzie osobna seria. To będzie seria multi albo coś. Jeśli będę musiał wrzucić odcinek, a jego nie będzie, tego, tego... Jeśli go nie będzie, to będę musiał sam nagrywać. I mamy jaskinię!
Ale bez potworów, ale uciecha.
No, ucie... no dobra, ale mamy materiały. Mamy już żelazo, dużo żelaza.
A ja bym chciał creepera.
Co?
Ja chciałbym creepera.
No masz przecież. Nie. Przytulij mi.
Ale nie z, nie z węgla.
To czek. Nie, ja już skin nie zmieniam. Chyba jakiś fajny będzie. Masz jeszcze trzy drabinki?
Mam.
To postawię tutaj. No, jeszcze mamy minutę. Faktycznie.
No.
Coś około minuty.
Tamten korytarz się jutro fajnie wyrówna. Może poza odcinkiem. Albo nie z odcinkiem, bo to... Jaskinia.
Żelazo.
Wiesz co, idź, idź zrób parę drabinek.
Mam dziewięć jeszcze.
O, to dobrze, to postawię tam.
Chwila.
Yy, żelaza coś dużo mamy. Węgiel. Tu jest koniec, tu już nic ciekawego nie ma. Ważne, że jest węgiel, ale węgiel tak, tak jest wszędzie dużo. Ale... Akurat mi się pochodnie skończyły. Dobra. Teraz zobaczymy naszego krumera, jak dzielnie wydobywa żelazo. I my się już chyba z wami żegnamy. A dzisiaj to by było koniec, także... Yy, żegnamy was. Kroja, powiedz pa.
Komentujcie, subskrybujcie.
Powiedz pa.
Lub magiczny guziczek.
Powiedz pa.
Pa.
Ale do kamery się odwróć. Masz ten, masz ten dynię, masz dynię, masz dynię, ała, masz dynię.
Pa. Nie.
A, dobra. No dobra, to, to by było tyle na tyle. Cześć.